Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią perfum idealnych na lato. Muszę Wam powiedzieć, że pod poprzednim filmem z moimi typami perfum na lato pojawiły się komentarze, że mogłabym dokręcić jeszcze jedną część, bo parę osób czuło pewien niedosyt. Bardzo lubi tę kategorię perfum, perfum letnich, zwiewnych i chętnie by posłuchało, posłuchało o jeszcze innych zapachach właśnie na tę porę roku. Ja, ponieważ zawsze Wam ulegam, oczywiście drugą część właśnie nagrywam, tym bardziej, że u mnie takich perfum lekkich, letnich jest naprawdę pod dostatkiem, więc mam o czym mówić, mam o czym opowiadać i powiem więcej, zrobię Wam niespodziankę, ponieważ planuję trzecią część również filmu o perfumach na lato, z tym, że w trzeciej części znajdą się takie kompozycje wyjątkowo trwałe, dedykowane na jakieś imprezy klubowe, na jakieś śluby, wesela, tudzież na garden party przy grillu, podczas którego świętujecie, nie wiem, na takim przyjęciu ogródkowym czyjeś urodziny, czyjąś rocznicę ślubu. Więc w trzeciej części takie perfumy na okazję, które Was nie zawiodą trwałością. A dzisiaj skoncentruję się na takich perfumach codziennych, perfumach do pracy. A zatem kto ma ochotę, zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia drugiej części filmu Perfum idealnych na lato. I pomyślałam sobie, że dzisiejszy film zacznę może od marki Hermes, ponieważ w portfolio perfum marki Hermes jest bardzo dużo perfum dedykowanych właśnie na takie okresy wiosenno-letnie. I pierwszą kompozycją, o której chciałabym Wam powiedzieć, jest Eau de Pamplemousse Rose. E, ta, tak, to jest ta butelka, którą Wam już raz pokazywałam, zaczepno-obronna, dwieście mililitrów, butelka, która może być bronią, jeśli nosicie ją przy sobie w torebce. No, bo myślę, że gabaryt robi swoje, waga robi swoje. Naprawdę jest to kawał y, broni zaczepno-obronnej. Y, ale do meritum. Butelka jest zielona, więc wyobrażalibyśmy sobie, że zapach również będzie zielony, a tak nie do końca jest. Są to perfumy, jak wskazuje ich nazwa, bardzo silnie różane, aczkolwiek jest to róża bardzo przestrzenna, bardzo lekka, bardzo taka kwiaciarniana, otoczona tutaj w tym przypadku bardzo dużym naręczem cytrusów. Jest tu troszkę bergamoty, troszkę mandarynki, troszkę cytryny, właśnie ta rzeczona róża, ale są tu też akcenty zielone, chociaż producent nam się nie przyznaje do tego, jeśli chodzi o piramidę zapachową Eau de Pamplemousse Rose, to ja jednak tutaj w tle wyczuwam pewne nuty takie herbaciano-zielone. Zapach bardzo klasyczny, bardzo ładny, bardzo elegancki, naprawdę zapach, którym chyba nie macie szansy nikomu zrobić krzywdy, bo to są takie wonie, które społecznie się podobają, którego nikogo nie urażą. Zdecydowanie zapach piękny, zapach wibrujący, musujący, tańczący.
Cytrusowy taniec radości z przepiękną klasyczną różą. No tylko parametry mogłyby być lepsze, bo tutaj niestety przyznam Wam szczerze, że trwałość na mojej skórze to raptem cztery godziny. I kolejnymi perfumami od marki Hermes, notabene dokładnie z tej samej linii, to tym razem kompozycja o nazwie Eau de Narcisse Bleu. Jeśli chodzi o ten zapach, to tutaj oczywiście też nazwa skrywa głównego bohatera, a jest nim kwiat narcyzu. Jeśli chodzi o narcyza, on tu oczywiście nie istnieje samodzielnie, ponieważ bardzo ładnie go wspierają białe kwiaty w postaci jaśminu oraz kwiatu pomarańczy, ale to, co chyba jest najbardziej uroczego w tym zapachu, to fakt, że w tle cały czas się wyczuwa jakieś nuty suszonych ziół, które brzmią, jakby zawiązano zioła w gałązkę, postawiono je, pozostawiono je na ganku w ogrodzie, jakby one wyschły w naturalnym procesie suszenia przez słońce. Przepiękny zapach, taki sielski, anielski, kojarzący się troszeczkę z ogródkami naszych babci na wsiach. Naprawdę budzi jakieś takie bardzo miłe skojarzenia, ogromnie poprawia nastrój, jest w nim coś niezwykle właśnie, tak jak powiedziałam, sielskiego, takiego kojarzącego się ze wsią, z ciszą, ze spokojem i z przepięknym zapachem natury. I ostatnie perfumy z tej samej linii od marki Hermes, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to jest to osławiony Eau de Rhubarbe. Chyba nie ma osoby wśród moich widzów, moich widzek, która by z tym zapachem nie miała chociażby w postaci testów do czynienia, ponieważ mam wrażenie, że jest to jedna z najsłynniejszych kompozycji marki Hermes, jeśli chodzi o te destynacje na okresy wiosny oraz lata. Ja muszę Wam jako ciekawostkę notabene powiedzieć, że w moim sklepie z odlewkami jest to zapach ze ścisłego top trzy najlepiej sprzedających się odlewek, więc albo tak bardzo chcieliście poznać jakieś perfumy rabarbarowe, albo słyszeliście po prostu o tych perfumach bardzo dobre opinie i kusiło Was, żeby je poznać, i to są dobre perfumy, obiecuję Wam. Jeśli tęsknicie za zapachem rabarbaru z dzieciństwa, kiedy go jedliśmy z cukrem, całymi, nie wiem jak to się nazywa, całymi łodygami? Poprawcie mnie, może źle to definiuję, może źle to nazywam, ja jestem bardzo kiepska, jeśli chodzi o te różne przyrodnicze tematy. Jeśli pamiętacie jedzenie rabarbaru z cukrem z dzieciństwa, ten zapach przypomni Wam totalnie Wasze dzieciństwo. To jest przepiękny, naturalnie oddany rabarbar, co do joty, po prostu te perfumy pachną rabarbarem od A do Z, idealnie, naturalistycznie tutaj podanym, ale tylko przez dwie godziny. Potem na tle brz-, na tło brzmienia zapachu wkraczają czerwone owoce w postaci czerwonych jagód oraz takie łagodne, bardzo takie lekko sypkie piżmo. I ten rabarbar troszeczkę ucieka w tło, natomiast pierwsze dwie godziny to po prostu realistycznie ujęta nuta rabarbaru. Zapach przepiękny, Zapach komplementowany i mimo że te perfumy mają opinię krótkotrwałych i słabo projektujących, to muszę Wam powiedzieć, że dostałam kilka komplementów za Eau de Rhubarbe, czyli wygląda na to, że je czuć i w jakiś sposób są trwałe, skoro ktoś był w stanie wyczuć na mnie ten zapach. Więc nie do końca wierzcie recenzjom, które gremialnie wręcz mówią, że te perfumy mają bardzo słabe parametry, bo jak wynika z mojego doświadczenia, wcale nie do końca tak jest. I kolejnymi perfumami, którymi absolutnie muszę się z Wami podzielić w dzisiejszym odcinku, chociaż mam oczywiście y, świadomość tego, że jest bardzo nikła szansa, że jeszcze te perfumy kupicie. Możecie je ewentualnie tylko przetestować, bo gdzieś jeszcze krążą próbki odlewki, ale flakonu już nie widziałam bardzo dawno w sprzedaży. Mianowicie chodzi oczywiście o Aliena w edycji Eau Sublime. Jak wiecie, jest to moja ukochana, ulubiona edycja Aliena na okres letnie. Może dlatego, że jest to zapach bardzo przestrzenny, bardzo silnie cytrusowy i mimo tego, że ma ten charakterystyczny jaśmin dla całej linii Alien, to tutaj jest on uładzony gardenią tahitańską, uładzony cytrusami, dosłodzony nieco żywicą bursztynową oraz uzbrojony w przepiękne solarne nuty Solaru H S. Perfumy te są naprawdę przecudownie, noszą się jak druga skóra w lecie, ciągną za sobą ogromny ogon, bo są to perfumy o bardzo dobrych parametrach. No, w sumie jest to kompozycja wydana dziewięć lat temu, więc ona już miała prawo dojrzeć i te parametry też miały prawo, no, dobić do takiego bardzo wysokiego standardu. Zapach przepiękny, wibrujący, musujący, bardzo taki optymistyczny, a zarazem niezwykle kobiecy za sprawą bardzo silnego, typowego dla Aliena jaśminu. A teraz coś dla fanów zieloności, drzewności, połączonej z nutami różanymi, z odświeżającymi cytrusami, bo chciałam Wam powiedzieć o perfumach od marki Penhaligon's o nazwie Luna. Jeśli chodzi o Lunę, to to było moje osobiste marzenie od bardzo wielu lat. Ja te perfumy tak mniej więcej chciałam mieć od lat sześciu, stały chyba na mojej półce Chcę na Fragrantice. Tylko niestety słyszałam o nowych edycjach, nowych rocznikach Luny, że niestety parametry pozostawiają bardzo wiele do życzenia, a jak wiecie, ja bardzo sobie cenię trwałość w zapachach. Więc o ile mogę perfumom wybaczyć brak projekcji, brak ogona, no to nie chcę dopsikiwać się w ciągu dnia. Chcę po prostu, żeby perfumy były trwałe. Ale udało mi się dorwać starszy rocznik, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty, więc nawet się nie zastanawiałam, od razu kupiłam kilka butelek. To jest akurat butelka dostępna w sklepie, z której odlewam Wam perfumy w sklepie, natomiast ja też mam swoją osobistą, jeszcze całą nienapoczętą, bo jak mam potrzebę, używam sobie po prostu sklepowego produktu.
E, czym jest ten zapach? Zapach jest odą do róży, aczkolwiek róży tutaj kompletnie inaczej podanej niż we wszystkich różanych perfumach, które znam, e, bo róża tutaj jest uzbrojona w bardzo silne oręże, e, zapachu drzew iglastych. Bardzo silnie czuje się tutaj jodłę, bardzo ci-, e, bardzo silnie czuje się tutaj jagody jałowca. Oczywiście ta różyczka jest też bardzo silnie przestrzenna, bo jest tu sporo cytrusów, troszeczkę bergamoty, trochę cytryny, troszeczkę mam wrażenie mandarynki, aczkolwiek właśnie ten taki iglasty, zielony sznyt tej róży to jest to, co najbardziej uwodzi mnie zawsze w tych perfumach. E, kiedy je na sobie noszę, kiedy o nich myślę, co na przykład założyć danego dnia, no to to jest po prostu fenomen. Połączenie iglaków z różą tutaj udało się fenomenalnie. Zapach jest przepiękny, elegancki, no i na szczęście w wariancie z dwa tysiące dziewiętnastego roku parametry również ma dobre, bo na mojej skórze trwa osiem godzin, nawet czasem w porywach do dziewięciu. I drugi zapach od marki Penhaligon's, notabene jest to mój zapach dnia, więc go cały czas czuję od, od siebie i mogę Wam na żywo powiedzieć, jakie są moje wrażenia o tych perfumach. I są to perfumy o nazwie Elisabethan Rose. Jeśli chodzi o Elisabethan Rose, to jest troszeczkę mniej poważny zapach od Luny, bo nie ma tej drzewności, tej iglastości. Jeśli chodzi o Elisabethan Rose, to on napuszcza do nas takie dziewczęce oko, ma pewnego rodzaju dziewczęcy wdzięk i dziewczęcy twist, dlatego że bardzo silną rolę odgrywają tutaj, e, owoce. Owoce, które kipią radością, kipią świeżością, jest tu sporo cytrusów, ale też bardzo silna nuta takiej kwaskowatej czarnej porzeczki. E, zapach, no jakby na to nie patrzeć, nazwa również na to wskazuje, jest też bardzo silnie różany. Aczkolwiek ta róża jest tutaj odciążona, jest tutaj bardzo lekka, bardzo przestrzenna, nawet momentami powiedziałabym, że lekko wodna, właśnie przez to, że odmładzają je, ją te nuty cierpkich cytrusów i cierpkiej czarnej porzeczki. W bazie tego zapachu znajdziemy troszeczkę drewienek, e, takich drewienek powiedziałabym czystych, białych, e, też takich jasnych, orzeźwiających, e, typu cedr. Cały zapach zdecydowanie jest bardzo świeży, to nie jest taka marmolada różano-owocowa, wręcz przeciwnie, jest to taka przestrzenna, bardzo mocno naładowana powietrzem, yy, bardzo mocno naładowana energią cierpkich owoców róża na jasnym, drzewnym, czystym podbiciu. I skoro jesteśmy przy różach, to następna róża, o której chciałam Wam powiedzieć, to róża, która mnie skosiła z nóg, to róża, która mnie w sobie rozkochała od pierwszego psiknięcia, od pierwszego noszenia. E, dlatego tylko jak doszła do mnie moja osobista butelka, kupiłam następne z myślą o sklepie, z myślą o Was, bo stwierdziłam, że po prostu musicie ją poznać i muszę się z Wami podzielić tym fenomenalnym zapachem, acz prostym zapachem. Jest to Young Rose od marki Byredo.
Powiem to tak, mm, brak mi czasem słów, jak mówię o tym zapachu, bo w takiej prostocie składników, bo to jest zapach absolutnie prosto skonstruowany. Nie jest to nisza z górnego C, nie jest to coś, um, konceptualnego, jest to najprostszy z możliwych zapachów, a mimo wszystko wyszło tak niepowtarzalnie, że takiej róży nigdy w życiu nie czułam w żadnych perfumach dedykowanych na ciepłe pory roku, bo zdecydowanie jest to zapach musujący, szampański, idealny na okresy wiosny oraz lata. Young Rose, myślę, nazwa doskonale odwzorowująca to, co znajdziemy w tej butelce, ponieważ, yy, tutaj ta różyczka jest musująca jak bąbelki szampana, jest po prostu szampańska. Nie wiem, co tutaj odpowiada za ten akcent szampańskości. Na pewno cytrusy, na pewno nuty takiego buzującego pieprzu, które nadają właśnie takiego charakteru musowania. Podejrzewam, ale jest to zapach tak inny od wszystkich zapachów różanych na wiosnę i lato, mimo właśnie ogromnej prostoty, że nie mogło być tak. Od razu stanął na mojej półce, kocham, od razu mnie zauroczył. No jest to coś pięknego. Słuchajcie, nie wyobrażam sobie, że ten zapach mógłby się komuś nie spodobać. No dobra, mógłby się nie spodobać komuś, kto nie robi, nie lubi róż w perfumach. No bo rzeczywiście róża jest tu prominentna, chociaż to jest taka młodziutka, bardzo niewinna róża. No ale tak, jeśli nie lubicie róż, to dla Was, y, to może nie być dobry zakup, y, i dobry strzał. Y, natomiast przy chociaż niewielkiej tolerancji na nutę róży, myślę, że docenicie prostotę i jednak indywidualność i oryginalność tej kompozycji właśnie mimo prostego składu, bo w składzie mamy tutaj chyba drewienka, nutę irysa, róże, cytrusy i dwa rodzaje pieprzu, wydaje mi się różowy i klasyczny, i to jest chyba tyle, a wyszło po prostu bajecznie, wyszło przepięknie, wyszło dziewczęco, wyszło lekko, musująco, szampańsko. Co więcej, wyszło tak, że nie ma osoby w moim otoczeniu, zwłaszcza kobiety, która by nie skomplementowała tych perfum. No dobrze, a teraz pójdźmy trochę w klimaty mainstreamowe, choć marka będzie niszowa, i opowiem Wam o perfumach od M F K, czyli Maison Francis Kurkdjian, i jest to Aqua Vitae. Yy, a dlaczego powiedziałam, że mainstreamowe brzmienie, mimo że marka niszowa? Otóż dlatego, że zapach ten bardzo silnie nawiązuje do C K jeden od marki Calvin Klein sprzed czasu reformulacji tego zapachu. Ja kiedyś, yy, w zamierzchłych czasach, był to bodaj rok dwa tysiące ósmy dziewiąty, kochałam C K jeden. Wtedy zużyłam, podejrzewam, dobre trzy dwusetki, jak nie więcej, i ten zapach był, można wtedy, y, było rzec, moim takim signature scent, bo to był chyba zapach, który najczęściej nosiłam, y, w tamtym czasie.
Podobało mi się to, że był inny, że nie był taki przytłaczający, taki zbyt gęsty, zbyt słodki i przede wszystkim, że był to zapach, który bardzo podobał się mężczyznom. Może dlatego, że jednak miał silne pierwiastki męskie, więc mężczyźni odnajdywali w tym zapachu coś dla siebie i dlatego może zwracali na niego uwagę. Trudno mi powiedzieć, może właśnie tak było. W każdym razie, dzisiejsze C K jeden kompletnie nie przypomina tamtej wspaniałej, przepięknej kompozycji sprzed lat. E, dlatego, mm, wzięłam sobie za punkt honoru, żeby poszukać odpowiedników dawnej formuły C K jeden i znalazłam jeden z nich między innymi w postaci Aqua Vitae od marki M F K, bo jest to zapach rzeczywiście bardzo podobny do dawnego C K jeden, z tym, że podobieństwo to szacowałabym na takie siedemdziesiąt pięć procent, bo jednak, e, w perfumach od marki M F K jest troszeczkę więcej takiego ciepła, słodyczy, której ja przynajmniej nie czułam w C K jeden. A zatem w obu zapachach na pewno są cytrusy, w obu zapachach, e, na pewno są kwiaty. Jeśli chodzi o Aqua Vitae, ja tu czuję bergamotę, czuję tutaj cytrynę, ale czuję też delikatny kwiat pomarańczy oraz jaśmin. Jest tu niewątpliwie jakaś delikatna, zielna przyprawowość i w bazie zapach robi się taki ciepluteńki, taki gładziutki, bo jest tu troszeczkę takich kremowych drzew, ale właśnie wspomniana przeze mnie nuta wanilii. Więc baza, powiedziałabym, jest taka drzewnie waniliowa i właściwie chyba to różni stary C K jeden od Aqua Vitae, bo C K jeden był zapachem świeżym do samego końca i ja nie pamiętam, żeby jakikolwiek niuans taki waniliowy się w perfumach tych wyodrębniał. Tutaj natomiast delikatna wanilia w bazie jest. Perfumy, mimo wszystko, mimo że nie sto procent stara formuła C K jeden, no to przecudne. Ja je po prostu uwielbiam. Jest to zapach bardzo klasyczny, świetny zarówno do, zarówno do noszenia go do pracy, jak i na okazje takie, nawet powiedziałabym sportowe, na siłownię, bo przez tę cytrusowość jest to też zapach dający takie wrażenie kolońskości. Zdecydowanie perfumy w moim roczniku, a mam rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, również o bardzo dobrych trwa-, parametrach, bo trwałości sięgającej osiem godzin plus i całkiem dobrej projekcji przez pierwsze dwie godziny. I teraz kolejna urocza kompozycja o bardzo dużym wdzięku, o takim dziewczęcym twiście, ale również niepozbawiona elegancji, dlatego myślę, że swobodnie może być noszona do pracy. I są to perfumy od marki Givenchy. Jest to Irresistible w edycji Eau de Toilette Fraiche. Ta edycja E D T Fraiche jest moim zdaniem, próbując bardzo wielu flankerów z tej linii Irresistible, zdecydowanie najświeższą, najświeższą wersją w całym portfolio linii Irresistible. Są to perfumy, y, nieco odmłodzone, takie wibrujące nutą czerwonego pieprzu. Są to też perfumy z bogatym naręczem cytrusów, z których najbardziej na mojej skórze wybija się mandarynka, ale są to też perfumy nawiązujące do całej linii Irresistible, bo jest w nich nuta irysa, nuta róży oraz nuta soczystej, przepięknej gruszki. Niemniej jednak myślę sobie, że to dodanie akcentu musującego pieprzu, czerwonego pieprzu oraz akcentu bardzo silnych cytrusów z mandarynką na czele spowodowało, że jest to wersja Irresistible świetna nawet na największe upały trzydzieści pięć stopni plus. Tak jak powiedziałam, jest to dużo dziewczęcego twista, ale jest pewnego rodzaju elegancja całej linii Irresistible, która doskonale destynuje te perfumy również do noszenia ich do biura. I kolejny zapach od marki Givenchy, który uwielbiam, który mnie sobą ogromnie zauroczył, to tym razem perfumy o nazwie Eau de Givenchy w edycji Rosée. Jeśli chodzi o ten zapach, to podejrzewalnie jest on niestety już wycofany z produkcji, ale oczywiście jeszcze możliwy do kupienia, dlatego o nim wspominam. Perfumy te to zapach bardzo odświeżający, bardzo naturalny w swoim wydźwięku. Perfumy, które, które troszeczkę brzmią jak zapach ogrodu o poranku, gdzie jeszcze na liściach kwiatów, na kwiatostanach tych kwiatów mamy dość sporo porannej rosy. Jest to pewnego rodzaju wodność, pewnego rodzaju odświeżenie właśnie takiej chłodnej rosy, którą tutaj być może stanowi akcent hiacynta wodnego, aczkolwiek są to w swojej całej naturze perfumy silnie różane, takim akcentem bardzo młodej, dopiero co rozkwitającej różowej róży oraz towarzyszącej tym głównym aktorom delikatnej zieloności. Są to perfumy bardzo dziewczęce, bardzo jasne, bardzo świetliste, właśnie jak taki rześki poranek w ogrodzie, gdzie jeszcze na kwiatostanie jest ta poranna rześka, lekko zimna rosa. Perfumy notabene też troszeczkę przypominające swoim ogólnym klimatem linię Miss Dior od marki Dior, bo jest tu coś tak samo eleganckiego, ale i tak samo dziewczęcego, tak samo naturalnego jak w linii Miss Dior. Zapach przepiękny. Jeśli jeszcze gdziekolwiek dorwiecie flakon, a widziałam, że jeszcze gdzieniegdzie się pojawiają i to nawet ceny są w miarę rozsądne, to nie zastanawiajcie się, jeśli chcecie mieć właśnie perfumy, które odwzorowują przepięknie poranek, taki chłodny, rześki poranek w ogrodzie podczas lata. I kolejne perfumy, jeśli chodzi o moje letnie polecajki, to tym razem będą perfumy od marki Chanel, z letniej linii od marki Chanel i tym razem będzie to Paris-Biarritz. Jak wiecie, ja mam dość sporo perfum z tej letniej linii.
e, marki Chanel i są to perfumy, które bardzo cenię, są to perfumy, które bardzo lubię, są to perfumy, które bardzo naturalnie i bardzo jakościowo brzmią, aczkolwiek niestety cała ta linia nie ma wybitnych parametrów. Myślę sobie, że najlepsze parametry, jeśli chodzi o wszystkie zapachy z tej linii, ma Paris Deauville, natomiast wszystkie pozostałe kompozycje mają parametry, powiedziałabym, słabe w kierunku przeciętnych. I nie inaczej niestety jest w przypadku Paris-Biarritz. To nie jest zapach długotrwały, on na Waszej skórze będzie trwał cztery do pięciu godzin i to jest absolutny maks, aczkolwiek kompozycja ta jest tak piękna, tak szlachetna i tak zgrabnie ukręcona, że myślę, że mimo wszystko warto się zapachem zainteresować. I co w nim znajdziemy? Znajdziemy w nim przede wszystkim bardzo bogate naręcze owoców cytrusowych, którym towarzyszy orzeźwiający kwiat neroli, bardzo silne nuty zielone oraz delikatnie piżmowo-drzewna baza. Jest to kompozycja na wskroś musująca, świetlista, bardzo orzeźwiająca, bo jednak te cytrusy z neroli odwaliły tu kawał dobrej roboty, ponieważ perfumy te niezwykle i ekstremalnie wręcz odświeżają. Mamy tu bergamotę, mamy tu cytrynę, mamy tu mandarynkę, mamy tu grejpfrut, tak jak powiedziałam, nutę kwiatu neroli, czyli gorzkiej pomarańczy. Mamy tutaj również nuty zielone oraz taką kremowo-piżmową i drzewną bazę. Zapach, jak wszystkie perfumy właściwie, poza drobnymi wyjątkami od marki Chanel, o bardzo dużej klasie i elegancji, więc będzie doskonały zarówno do pracy, jak i niezobowiązujące momenty, na przykład chadzania po galerii handlowej w celu robienia zakupów. I kolejny zapach, również jeden z moich faworytów, również dlatego, że zawiera nuty róży, a jak wiecie, jeśli chodzi o róże, to ja przez ostatnie dwa lata jestem prawdziwym maniakiem perfum różanych, a zwłaszcza tych perfum różanych, które są albo wybitnie wieczorowe, typu Porpora, typu Crimson Rocks, typu Rose Omeyyade od marki Atelier des Ors, albo tych różyczek bardzo lekkich, lekkowodnych, lekko cytrusowych, idealnych na takie eleganckie okazje podczas wiosny oraz lata. I zdecydowanie te perfumy od marki Guerlain z linii Aqua Allegoria o nazwie Rosa Rossa wpisują się w ten nurt perfum idealnych na okres wiosny, na okres lata, ale nie pozbawionych pewnego rodzaju klasy i elegancji. Jeśli chodzi o ten zapach, jest to zapach cytrusowo-różany, aczkolwiek bardzo przestrzenny za sprawą tego, że zawiera też bardzo dużo Iso E Super, a jak wiecie, jest to molekuła, która dodaje perfumom bardzo dużej przestrzenności i która powoduje, że zapach staje się taki bardziej eteryczny, taki bardziej snujący się jak troszeczkę obłoczek wokół nas, niż taki mocny, zawiesisty, charakterny i mówiący tak, tutaj jestem, oto mnie wąchaj. Iso E Super nadaje takiej właśnie fajnej przestrzenności, gładkości, takiej powietrzności zapachom i nie inaczej jest w przypadku Rosa Rossa.
Otwarcie to silne cytrusy. Mamy tutaj do czynienia z bergamotą, z cytryną, z odrobiną pomarańczowych cytrusów. Po chwili do tych cytrusów dochodzi przewodni motyw, czyli motyw róży, ale ta róża notabene jest przepięknie wspierana przez kwiat piwonii, a jak wiemy, piwonie również pachną obłędnie, no więc nie może być inaczej, ta Aqua Allegoria musi pachnieć po prostu obłędnie. W bazie ten zapach jest drzewny, właśnie ma dużo I S O jest super, które wpływa na jego przestrzenność. Zdecydowanie perfumy, jak przystało na markę Guerlain, jak powiedziałam, klasyczne, eleganckie, aczkolwiek nadające się na absolutnie każdą okazję. I ostatnie perfumy z dzisiejszego odcinka, perfumy, które zawsze poprawiają mi nastrój. To jest po prostu taka radość i taki zastrzyk dobrej energii w butelce. No są to perfumy po prostu, przy których nie jest sposób, żeby twarz nie uśmiechała się sama. I o co chodzi? Chodzi o perfumy od marki Zarkoperfume i jest to Pink Molecule. Muszę Wam powiedzieć szczerze, że jeśli chodzi o markę Zarkoperfume, to my nie jesteśmy ze sobą za pan brat. Ja niewiele kompozycji od tej marki uznaję za warte posiadania we własnej kolekcji. Jakoś to nie jest marka dla mnie i muszę przyznać, że choć nie poznałam wszystkich kompozycji, więc być może krzywdzę niektóre z pozycji od tej marki, no to nawet nie mam tak chęci za bardzo dalej eksplorować Zarkoperfume, bo to wszystko, co testowałam, co posiadałam, kompletnie nie było dla mnie. Poza tym jednym zapachem, który jest zapachem, tak jak powiedziałam na wstępie, radości w butelce. To jest zapach silnie kwaskowaty, silnie porzeczkowy, bo ja tu czuję bardzo silnie nuty czarnej porzeczki, zapach musujący, szampański, wzbogacony cytrusami, ale też nie pozbawiony pewnego rodzaju cierpkości. Owego liścia, również czarnej porzeczki, a nie tylko owocu, ale także na mojej skórze wyodrębniającej się w tej kompozycji mięty. Jeśli chodzi o ewolucję tego zapachu, to początek jest właśnie taki szampański, musujący, bardzo rześki, powiedziałabym nawet kwaskowaty, a zapach z czasem się uspokaja, tonuje, dochodzi tutaj delikatna piżmowość, delikatna słodycz i mniej więcej po pierwszych dwóch godzinach swojego brzmienia na skórze perfumy te robią się zapachem czystości, stają się zapachem czystości, stają się zapachem skóry po prysznicu, więc też dodają pewnego rodzaju takiego poczucia komfortu, świeżości. Więc mimo jakiejś tam dyskretnej, delikatnej słodyczy tego zapachu absolutnie nie czujemy się nią przytłoczeni, bo ta słodycz wespół zespół z piżmem i z cierpkością liścia czarnej porzeczki i samego owocu czarnej porzeczki sprawia takie wrażenie właśnie czystości, higieniczności oraz takiej świeżości jak po wyjściu spod prysznica.
I byłoby to na tyle, jeśli chodzi o drugą część moich polecajek perfum idealnych na lato. Za moment siadam do nagrania trzeciej części o zapachach bardziej trwałych, bardziej projektujących, bardziej na okazje wieczorowe, jeśli chodzi o tę półkę letniaków. A zatem do usłyszenia wkrótce w trzeciej części mojej sagi o perfumach idealnych na lato. A tymczasem bardzo Wam serdecznie dziękuję, że zechcieliście obejrzeć dzisiejszy film, że jesteście ze mną na kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem. Pa, pa!